Siema, tu Master Hyzio, witam was w 223 odcinku z Minecrafta. W tym odcinku pokażę tutaj tą część, która została wybudowana, nowa część tego imperium. O, właściwie tutaj to jest, nie wiem co, ale to chyba, no też będzie taki ogród, tak więc no udekorujemy sobie ogród. Tutaj sobie małe drzewko stoi. Oczywiście po jednym z każdych kwiatów, tak więc sadzimy. Pyk. Pyk. Teraz tak, tego damy gdzieś tu. O. No i tutaj to jest taki jakby podwodny ogród, część druga. A tutaj skrzynie, w których przechowuję rzeczy. A tutaj... No tutaj jeszcze nie wiadomo, co będzie. No, ale wiem, że coś będzie tutaj. <laughs> Bo trochę jest kwarcem podłoga, więc... No tutaj widzicie. I... Sam za bardzo nie wiem, co to może, co tutaj powstanie. Jaka budowla. Ale no... Jak coś powstanie, to dam znać, tak więc... No... Myślę, że to będzie wszystko. I nawet nie wiem, czemu kurwa ma takiego skina. <laughs> Zapewne nie dowiem się tego, ale dobra. Więc to było tyle, no to nara.